No taka, byśmy powiedzieli, dobra dla nas ocena, ze względu na to, że przyjechaliśmy tu po minimum punkt, ale byliśmy nastawieni i usposobieni do tego, żeby powalczyć o te trzy punkty i żeby zdobyć te trzy punkty. Wiedzieliśmy, że to będzie trudny mecz, że Górnik Łęczna ma wielu wartościowych piłkarzy. Spodziewaliśmy się takiego meczu, ale byliśmy bardzo dobrze do tego meczu przygotowani pod względem organizacji gry. Wielokrotnie udawało nam się realizować tą taktykę przyjętą. No ale tak jak powiedziałem, przyjechaliśmy tutaj, żeby być, żeby ocena była bardzo dobra, przyjechaliśmy tu po trzy punkty. Nie udało się, może to złe słowo, nie udało się, to, to nie zapracowaliśmy akurat tak dobrze na to, żeby zdobyć trzy punkty, nie byliśmy skuteczni w ataku, w obronie byliśmy skuteczni, ale w tym ataku zabrakło tego, tej jednej sytuacji, którą moglibyśmy zamienić na bramkę. One były. Stworzyliśmy bodajże pięć sześć sytuacji, po których byliśmy blisko zdobycia bramki. Chyba najlepsza sytuacja to Marcina Grolika i Tomka Mikołajczaka. Ale tak jak powiedziałem, no, spotkały się dwa zespoły dobrze zorganizowane, w dwóch zespołach dobrzy piłkarze jak na pierwszą ligę i padł wynik bezbramkowy remis. My na pewno szanujemy to, że ustrzegliśmy się takich prostych błędów i przeciwnik nie zdobył bramki, tak jak ostatnio przeciwnicy zdobywali, że takie łatwe te bramki padały. Dlatego z tego na pewno jesteśmy zadowoleni, ale taki mamy niedosyt i w szatni też taka, taka atmosfera była. No z jednej strony szanujemy ten remis, ale taki mały niedosyt, bo przyjechaliśmy tutaj z nastawieniem, że zdobędziemy trzy punkty. W każdym meczu mamy takie nastawienie, oczywiście z szacunkiem do rywala zawsze podchodzimy i wiemy, że musimy zapracować mocno na boisku, żeby te trzy punkty zdobyć i na pewno tak będzie w następnych meczach. Będziemy pracować, przed nami kolejne trudne mecze. Teraz przerwa na kadrę, musimy dobrze popracować, mądrze i do kolejnej serii przygotować się, żebyśmy punktowali jeszcze lepiej niż do tej pory, bo mamy ogólny taki niedosyt. Może z funkcjonowania drużyny jesteśmy zadowoleni, może na pewno jesteśmy zadowoleni, ale brakuje nam e, ustrzegania się tych błędów, a dzisiaj to zrobiliśmy, czyli ten połowiczny sukces jest już osiągnięty. Teraz musimy dołożyć zdobywanie bramek, przynajmniej jednej, nie tracąc żadnej i będziemy bardzo szczęśliwi. Wiemy, jaki cel przed nami, wiemy, jaką pracę musimy wykonać i dalej to podtrzymujemy. Staramy się dograć w klubie wszystko, żeby żebyśmy nie pozostawili nic przypadkowi i tak będzie też dalej. Będziemy pracować, żeby uratować pierwszą ligę dla kibiców z Chojnic i tak do tego podchodzimy i na pewno się nie cofniemy, dopóki będziemy walczyć, to będziemy zwycięzcami i tak do tego podchodzimy. A taka nasza dewiza: mądra i ciężka praca, sukces się obróci i w to bardzo wierzymy i tak jak powiedziałem, szanujemy punkt, trochę niedosytu, ale też z pokorą do tego podchodzimy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania do trenera?
Ja mam. Panie trenerze, o ile mentalnie chyba nie można mieć dzisiaj pretensji do naszego zespołu, bo widać, że naprawdę każdemu zależało, każdy walczył, ale też gdzieś chyba widać powoli jest po naszym zespole, no że ta, nie wiem, czy presja tego, że, że walczymy, walczymy o utrzymanie i ten koniec ligi się zbliża, że jednak jeżeli chodzi o takie konkrety, zwłaszcza w ofensywie, trochę, trochę tego brakuje gdzieś.
To poproszę.
No brakuje, tak jak powiedziałem, no nie byliśmy na tyle skuteczni dzisiaj, żeby zdobyć jedną bramkę. Wytworzyliśmy sytuację, ale to jest za mało. Trzeba jeszcze skierować piłkę do bramki. Nie, ja bym tak do tego nie podchodził, że widać jakąś presję. Zawodnicy wiedzą, że do ostatniej kolejki będziemy musieli, w cudzysłowie oczywiście, walczyć do ostatniej kolejki, a może i faktycznie do ostatniej kolejki będzie trzeba się bić o, te, o ten ligowy byt. Zdajemy sobie sprawę, że no, od dłuższego czasu już tak nasz zespół funkcjonuje. Myślę, że to doświadczenie i ta praca, którą wykonujemy, przyniesie taki zamierzony efekt. Drużyna jest nastawiona na tą, na tą mądrą, ciężką pracę. Pracują zawsze mocno na to, żeby, żeby, żeby zdobywać te punkty. Tak jak mówiłem wcześniej, to jest podstawa, żeby nie tracić bramki. Takie dosyć przypadkowe te bramki straciliśmy. Dzisiaj tego, tego nie było i z tego jestem na pewno zadowolony. Nad ofensywą zawsze pracujemy, będziemy pracować. Mamy zawodników, którzy potrafią zdobywać bramki i wierzę głęboko, że tak będzie też w następnych meczach.
Mam jeszcze pytanie o przerwę reprezentacyjną. Wspomniał tam trener w dwóch zdaniach we wcześniejszej swoim komentarzu, ale o rozwinięcie tego może, jaki jest plan Chojniczanki na wykorzystanie przerwy reprezentacyjnej.
Teraz dostaną zawodnicy dwa dni wolnego, później wchodzimy w intensywną pracę, będziemy dwa razy dziennie trenować. Mikrocykl taki, nazwijmy to uderzeniowy, zakończymy grą kontrolną z Chrobrym Głogów, a następnie wejdziemy w mikrocykl startowy już taki do meczu z Ł K S-em. Na pewno mam, mamy już wszystko zaplanowane i, i, i wiemy, jak mamy pracować, żeby jeszcze zespół wzmocnił się pod względem technicznym, taktycznym, a co najważniejsze też motorycznym, bo wiemy, że ta ligowa mocna gra będzie na pewno potrzebowała dobrego przygotowania, czy bardzo dobrego przygotowania tego motorycznego i na pewno tutaj zadbamy o to wszystko.
Dziękuję.